To problematyczna sytuacja. Ja takich rzeczy strasznie nie lubię. Że kurwa takie gówno jest odjebane, wiesz, o co chodzi. Mnie to od razu chuj strzela, jak słyszę, że takie rzeczy się dzieją. Nie? Nie! Kurwę, że je... No nie! Hej, Hashi, jakie kurde te? Gacie se założył. No właśnie, Arkus jest za granicą, jak ja kurwa stary mówił in English, to też kurwa man, so many people is coming. Nie umiem grać. A, basen! Jedź, jedź. Kurwa mać. Patrzcie, co się stało. Patrz, jak się kurwa utopił. Kto by się spodziewał? Ej, i chuj nie ma kamery. Zajęłem całą truskawkę do mody. Mówię jak Marlon Brando w tym momencie. Co to za bzdura? Cały pierścień. <laughs> O! Tak. Jak grzyb to chyba trochę leży. No, stary, no czekałem ze 2 tygodnie, aż dojrzeje to wszystko w pizdu. Jak kurwa naleśniki z grzybami? No normalnie, stary, masz kurwa naleśnika, wpierdalasz tu grzyby, rolujesz i wpierdalasz. No co ja ci, stary, mogę... Takie rzeczy istnieją. Takie rzeczy istnieją. Trochę podbiegnij. Dobra. Hop, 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 hop. Kolkę ma, kolkę ma, kurwa jest! Dobrze, że go przyblokowałem! Kurwa, widzieliście to, widzieliście ten hit, widzieliście ten hit, widzieliście to, kurwa? Hu, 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 hu. Pięknie.
Are on sale at gate number 12.
Cicho. No! Głośno, kurwa mać, no. Widzieli... Efekty dymu. Pierwszy raz mam double KO.
Kurwo, szmato, dziwko, diable tasmański z nowotworem twarzy. Ja pierdolę. Ile trzeba było się używać brzydkich słów, żeby gość umarł. Przede wszystkim, po pierwsze, primo, nie wiem, jakie proporcje ekranu on mi zachowa, bo ja się boję, że on mi nie zachowa przede wszystkim w miarę poprawnego 4:3. Co ona tam robi? Co ty tam robisz? No jakieś granaty leciały. Co? Kto? Wpół do miski? Bób do miski, dobra. O. No, ten szmatek z polewu w tych krótkich porteczkach. To kurwa nie w kij dmuchał, nie? Kurde. Odpocz... Nie, no kurwa, jak przejdziemy ten fragment, to powinno być już z 80% gry najebane. Ja pierdolę. To kurwa, no jakie to jest gówno chuj dupa. Ja cię pies, kurwa, ich jebo wszystkich w dupę. Może wyglądać to kurwa trochę lepiej, nie? Tak, takie są fakty, moi drodzy. Takie są właśnie fakty. No. Nie, to, kurwa, patrzcie, patrzcie. Prezentacja. Daję gałę na maksa w prawo. Widzicie, jak to skręca? Strzałki w ogóle nie działają. Uj, kurwa, dinozaur. Dajesz. Tachi. Tachi, kurwa. Tachi. Tachi. Tachi, ja pierdolę. Tachi, kolka go złapała. Tachi. Nie, <laughs> kurwa, kurwa, kolka go złapała.
The event has finished.
Ja pierdolę, widzieliście kurwa tą klęskę?
Please look at the electronic scoreboard.
Cześć, master.
Please wait for the score to appear.
O kurwa, patrzcie, ja pierdolę, no właśnie. Wiem, że w obie dłonie, jak idę na bossa, to tak mój drogi robię. Ale jak na bossa żadnego nie idę, to chodzę sobie na tarczy, bo mi śmierci w tej grze już wystarczy. Patrzcie, trzej się.
To dobry znak. Jak zdejmę rękę ze stolika, to mam... Ach, kurwa, tak zaczął dopierdalać, że cały blok już słyszy. Kurwa, to jakoś tak szybko się dzieje. Wladimirios. Ah. Ah. <laughs> Harry Potter. Dobra, poczekajmy, zastanówmy się. Najgorsze jest to, że tu nie ma za dużo czasu, żeby się zastanawiać. O, ty No ja... Ty no pierdolony kurwa podpięty mi podszedł, nie? <laughs> Kurwa, żebym wyjebał.